Witajcie drodzy widzowie w Kiełbasoplayu z Grida. Rzekłbym, że jest to czwarta część spod tego szyldu od mistrzów kodu. I cóż mogę rzec na sam początek? To jest menu. No i tylko tyle. Klasyczna arcade'owa ścigałka z domieszką symulacji i kilku ustawień pojazdu. Do dyspozycji mamy również tryb wieloosobowy, z którego jak zawsze nie lubię korzystać. Ja się bardziej skupiam na grze swobodnej karierze, single playeru. Single playerze. Tak prezentuje się oto kariera. Mamy kilka klas pojazdów, touring, czyli najzwyklejsze samochody osobowe z, ze wzmocnionymi parametrami. Stokowe, czyli muscle cary i półciężarówki na owalach. Tuner, czyli typowe Japońce w konkurencjach race i time attack, czyli próbach czasowych. Jak na razie skupiłem się właśnie na J D M-ie, czyli okolicach Japonii. G T, czyli jeszcze potężniejsze samochody. Fernando Alonso i tutaj chyba chodzi głównie o to nazwisko yy, znanego kierowcy Formuły jeden. Ten turniej, tak jakby te zawody zostały sygnowane właśnie jego imieniem i nazwiskiem. No i zawody zaproszeniowe, czyli specjalne. Jak na razie ja wykonałem tutaj dwa miniaczami Classic Mini Trophy. I dzisiaj wam pokażę wyścig miniaczami na Hawanie w jednym z wyścigów. Potem przejdziemy może do stoków, a na sam Fajrant coś się wybierze. I każdy tutaj wyścig kończy się jakby, znaczy każde zawody kończą się finałowym starciem i w zależności jest to race jeden na jeden w stylu showdown, czyli pokazu. Jest to jakiś większy wyścig lub też time attack. No ale to jest chyba głównie jeden na jeden z najlepszym jakimś tam graczem. No a jeżeli wykonamy jed-, cztery z tych, spośród tych sześciu tutaj ostatnich wyścigów, odblokowywujemy główne zawody, czyli wisienkę na torcie tego wszystkiego, Grid World Series, czyli te zawody, które były już w Gridzie dwójce, nie wiem czy kojarzycie, w W S R. Tam również braliśmy udział w takich zawodach, ale tutaj jest to tak jakby na większą światową skalę, nie wiem czym, czym tutaj się podniecać. Dobra, przejdźmy zatem do miniaczów, miniaczy. Miał to być w sumie re-, reboot, restart serii. No i w sumie ogólnie wyszło tak, że gra na tle innych ścigałek typu Dirt Rally, no w sumie tam nie, nie za wiele się to różni, oprócz tego, że tutaj mamy tory zamknięte, yy, i dwie konkurencje, czyli próbę czasową z innymi samochodami na wykręcenie jak najlepszego czasu na okrążeniu i zwykły zamknięty wyścig.
E, co mogę powiedzieć? E, komentatorzy są tutaj w trakcie jazdy, polscy. Jest tutaj Kristen, która niby rzekomo zna się na samochodach. Broń Boże, nie dyskryminuje kobiet, ale czasami biadoli takie głupoty, że nie da się tego słuchać. I jest sobie gość, który ciągle komentuje sobie od tak, nie? No i co się pierwsze rzuca nam? E, graficznie. Graficznie to gra wygląda trochę, jakby była kilka lat do tyłu. Czyli w sensie wysokie wymagania sprzętowe, niezbyt porywająca grafika, bardzo dobra, ale nie taka jak na obecne, na obecny rok dwa tysiące dziewiętnasty. Czyli jest okej, nie? Wygląda to jakoś. Dźwiękowo nic do tego nie mam, bo audio jest na bardzo dobrym poziomie. Fajnie się tego słucha. Ryku silników, zwłaszcza <laughs> miniaczy tutaj. E, no i sama rozgrywka. Na pewno nie jest to klon poprzedniczek typu Grid Autosport, typu Grid dwa lub też y, pierwowzoru Grida jeden. Różni się to. Jest bardziej kolorowo, nie ma tu, nie ma tutaj takiego, wiecie, stricte narzu- narzuconego jednego stylu graficznego, tego koloru, tego złota i takiej jakby szarości. Tutaj jest bardziej żywo. No i co? I ścigamy się z przeciwnikami. Jest tu bardzo ciekawy system, yy, że jeżeli stukniemy jakiegoś gościa przed nami zbyt wiele razy, on sobie to zapamiętuje i potem nas eliminuje. I uwaga, to co Grid rozpoczął, czyli rewindy tak zwane, rewindy, nie wiem jak to się wymawia poprawnie. Po prostu cofnięcie czasu. Mamy tam odpowiednią pulę, którą regulujemy sobie w ustawieniach gry. No ja akurat mam pięć i gram na takim średnim poziomie trudności jakoś. Jestem już na, na takim etapie, że za bardzo nie chce mi się męczyć. Ja szukam przyjemności z gry. No i jeżeli ktoś również ma takie nastawienie jak ja, że nie doszukuje się tutaj nie wiadomo czego, to jak najbardziej polecam, może sobie zagrać. Dobra, kontynuując. Jeżeli czaśniemy w dupę jakiemuś gościowi zbyt wiele razy, on sobie to zapamiętuje i później będzie się nam odgrywał, czyli jest to tak jakby specjalny zapis w sztucznej inteligencji, że on później zachowuje się tak jak my, czyli blokuje nas, spycha, czaska nam też i staje się naszym, naszym tak jakby śmiertelnym rywalem. Jest to całkiem nieźle. Oczywiście w trybie kariery jest dość sucho, jest taki, tak jak wam pokazałem, główny ekran z zawodami, które mamy przejść, gdzie głównym celem jest, yy, główną nagrodą w zasadzie jest wyścig w World Series, Grid World Series.
Sucho i można by powiedzieć, że nudno. To nie jest tak jak Forza Horizon na przykład cztery, w którą już jakiś czas temu grałem i która mnie naprawdę wciągnęła ilością samochodów, tuningiem, możliwościami, różnorodnością wyścigów, samo, samym eksplorowaniem mapy. Tutaj mamy po prostu zamknięte tory, suchą rozgrywkę i, i żądzę bycia najlepszym. No, inaczej tego nie jestem w stanie ująć. Klasyczna arcade'owa ścigałka z taką domieszką, powiedzmy, symulacji. Chociaż do symulacji temu daleko jeszcze. Eee, mm, skoro jest to klasyczna, no to właśnie gry kiedyś tak wygl- wyglądały. I tutaj, tutaj moje nastawienie i pytanie, dlaczego ludzie wymagają od prostej ścigałki czegoś więcej, skoro kiedyś gry były zupełnie inne, nie były przepakowane różnymi możliwościami, wiecie, atrakcjami. Po prostu dostajesz samochód, dostajesz kilku gości, których masz wyprzedzić i odpowiednią ilość okrążeń i nara, i pojazdy do dyspozycji. Ukończyliśmy wyścig na drugim miejscu. Oczywiście za wykonane wyścigi otrzymujemy yy, pieniądze, nie? Oczywiście waluta wymyślona, gridowa, że tak to ujmę. Bierzemy udział w zawodach, mamy również swój zespół, który zakładamy i zatrudniamy kierowcę. Kierowcy jest wypłacana odpowiednia garza, ale jest to strasznie tutaj według mnie po, po macoszemu potraktowane. O, widzicie, Kiełba Tivinho i Akito Matsuoka. Gościu miał być dobry, miał być dobry w J D M-ach, w klasie tuner. No, a tutaj jak widać w wyścigu zajął ogólnie dziesiątą pozycję. Okej, przechodzimy dalej. Wykonaliśmy tak jakby to zadanie. Odblokowaliśmy sobie kolejny, kolejne zawody w tej klasie, w, w zawodach zaproszeniowych. Teraz zabiorę was może do Touring. No i po każdym tym, po każdych zawodach jest takie jakby podsumowanie. Oceniany jest nasz styl jazdy, za które otrzymujemy punkty doświadczenia. Dzięki temu odblokowywujemy nowy poziom. A gdy przekroczymy daną barierę tego poziomu, to tam są takie nagrody typu na sztandarze możemy sobie takie tło wybrać, yy, jakieś takie znaczki. No to jest po prostu czysto designerski taki badziewik, żeby zająć czymś gracza i wcisnąć mu kit, że o, patrz, zobacz, to jest twoja nagroda. No ja tak średnio. No i dobra. Yy, weszliśmy w tą klasę Touring Car. Ja obecnie posiadam Subaru W R X S T I. Kupione już. W takich barwach sobie zrobiłem, ja tylko poczekałem, aż się wczyta. Ogólnie tak jeszcze troszeczkę poczytałem i graficznie jest dość kiepsko zoptymalizowane, bo ponoć A M D przy tym grzebało swoje łapska, a ja niestety nie mam A M D, mam tutaj Core dwa Duo. Nie, nie, przepraszam, nie. Core i pięć, co ja też pierdzielę. Core i pięć w połączeniu z kartą GeForce, więc no nie ma tak kolora, kolorowo, jakby się mogło wydawać.
No ale dobra, dość tego biadolenia na ten temat. Do naszej dyspozycji zostały oddane różne samochody. Wiadomo, są zróżnicowane, mają inne parametry, zupełnie inaczej się nimi jeździ. Natomiast przypuszczam, że ci, którzy chcieli się bawić tuningiem, yy, srogo się zawiodą, bo mamy raptem kilka opcji: ustawianie yy, miękkości i twardości sprężyn, amortyzatorów, stabilizatorów poprzecznych, e, rozkład siły hamowania na przód, tył i w sumie tyle, także no nie ma co tutaj za bardzo grzebać. W opcjach jedynie możemy jeszcze posznupać i skupić się na asystach, czyli A B S-ie, kontroli trakcji, tudzież automatycznym hamowaniu albo już kompletnym wyłączeniu yy, linii, linii przejazdu, która już od paru, od dobrych kilkunastu lat wspiera nas na ekranie, wyznaczając prawidłowy tor jazdy. Oczywiście możemy jeszcze wykonać sobie o-, okrążenie tak jakby kwalifikacyjne, które ustawi nas odpowiednio w rzędzie. Z reguły jest tak, że jak to pominiemy, to startujemy gdzieś z samego końca. No i ścigamy się tutaj z przeciwnikami. I każdy, każdy nasz manewr jest oceniany. Wyprzedzenie, kolejne piętnaście punktów, jakiś tam drift na ręcznym. Zaraz wam pokażę. O, drift na ręcznym sto dwadzieścia. Tylko że tym autem raczej średnio się driftuje, bo Subaru, jak wiemy, ma napęd na cztery lacie. Akurat fajnie się nim wchodzi, ale nie polecam, skoro i tak świetnie się trzyma drogi. Gra jako tako nie jest może wymagająca i urzekająca, ale na takie, wiecie, o, zimowe albo jesienne wieczory, jeżeli nie macie co do roboty, to z chęcią możecie sobie, polecam, za, zasiednięcie sobie do tego tytułu i skosztowanie kilku takich wyścigów, bo nie gra się źle, gra się naprawdę przyjemnie, a ludzie, zauważyłem, po prostu oczekują, że gra będzie wypełniona masą atrakcji, masą yy, czynności do zrealizowania, masą celu. O ty cholero, widzieliście to? To jest właśnie to A I. Cwa, cwaniak mnie, to Freya Thompson, to jest bardziej damskie imię. Ty szmato, żeś mnie tak załatwiła. Jeżeli przecinamy tor, to jesteśmy czasami karani tam dwoma sekundami yy, kary. Natomiast w czasówce, jeśli wykonujemy okrążenie na czas i nie damy sobie rady, wypadniemy gdzieś tam nieuczciwie, zetniemy tor, to okrążenie jest tak jakby anulowane i jest następne jest dopiero liczone pod, pod ranking. No i ostatnie okrążenie. No ja tutaj kiepsko sobie radzę jak na razie, czyli trzeba trochę nieuczciwie podejść do tego. Ło, ale to zlamiłem teraz. No to się popisałem. Dobra, wracam. O, jeszcze lepiej. Ło.
Jak dobrze, że są te cofnięcia. O, jeszcze mogę coś powiedzieć o modelu zniszczeń. No, dupy nie urywa, tak szczerze powiedziawszy. Jest to taki typowy z tego silnika z Dirta Rally, ciutkę, bym powiedział, zapożyczony. E, no a co do porównania z pierwowzorem, to w pierwowzorze było o wiele ciekawiej. Ta, tamta gra to był wyznacznik, jeśli chodzi o ścigałki, bo tam jeszcze mieliśmy coś takiego jak Destruction Derby, choćby jeden, jedne zawody, które umilały nam to. Mieliśmy Tołk, gdzie ścigaliśmy się z góry, prowadziliśmy zaciekły downhill jeden na jeden w, kill, w trybie, w systemie pucharowym, faz pucharowych. Sorry Akito, uprzedziłem cię. I no i niestety kończymy zawody na szóstym miejscu. Jest to bardzo niezadowalający wynik. Skoro nasz kierowca nas, na, nas irytuje i jest bardzo kiepskim współpracownikiem, możemy go zawsze wymienić na zupełnie inną opcję, którą odblokowywujemy wraz ze, z rozwojem naszej postaci, czyli naszego poziomu doświadczenia. No tym razem nie popisaliśmy się, ale są dwie rundy. To była pierwsza, za chwilę będzie druga. Może w drugiej się odkujemy. Jedziemy w Zhejiang, czyli w Chinach. Ogólnie torów jest no, różnych wariantów, jest kilka opcji. Czyli dostajemy tak jakby jeden kraj, a w tym kraju, na przykład w Chinach, i w tych Chinach jest kilka torów na dane zawody. W sumie jest też parę tych takich klasyków zachowanych z poprzedniej części, z Grida na przykład jedynki, gdzie ja uwielbiałem na przykład San Francisco, które było dość takim fajnym torem. Z tego co się orientuję, chyba Roma tutaj też jest. Japonia, legendarny tor Okutama, po którym chyba teraz jechaliśmy, Okutama Circuit Grand Prix.
Więc zmierzamy do ostatniej rundy, gdzie wszystko się rozstrzygnie.
Jest Brands Hatch Indy, chyba Spa.
Kristen, jak to z twojej strony wygląda?
No i ogólnie jeszcze parę innych torów.
Wygląda na to, że mamy przed sobą zaciekły wyścig. Widzieliśmy niezły pokaz jazdy.
Dobra, spróbujmy się odkuć tym razem.
A, przepraszam, ale zaraz chyba zaczynamy.
Uwaga, tu po naszej prawicy jest yy, Davi Azevedo, chyba Hiszpan. Jest naszym śmiertelnym wrogiem, tak więc lepiej nie zajdźmy mu za skórę, bo nas będzie spychał. A penis ci w oko. Dobra, powiem tak, przy gridzie mm, czekałem w sumie na niego, bo byłem strasznie ciekaw, jak twórcy zamie- zamierzają wyjść z tego, że po poprzednim gridzie Autosporcie, no w sumie był bardzo taki, bardzo taki nudny, nic, nic nie oferował, kompletnie taki suchutki. Jeżeli gra ma być sucha, tak, to coś w kontekście Gran Turismo na przykład. Rewelacyjne Gran Turismo Sport na Playa cztery, który oferuje masę pojazdów, masę yy, wyścigów. Jest to w prostej formie, bez fabuły, bez żadnych pierdół, bez żadnych upiększaczy, ulepszaczy.
A zostało to poprowadzone w sposób dość ciekawy i nie sposób oderwać się od ekranu. A tutaj zasiadamy, gramy sobie, no, jedne zawody, dwa, trzy wyścigi. Do widzenia, gramy, yy, przechodzimy do czegoś innego, jak nam się zachce. No i właśnie na tym polega, myślę, urok tego grida. Jeżeli miałbym tę grę ocenić w skali dziesięciopunktowej, to wystawiłbym nie więcej niż sześć i pół, jak już bym miał połówki, może siedem, bo gra się nie najgorzej, ale poza trybem kariery i tym, co oferuje, nie ma tutaj absolutnie nic. Strasznie po macoszemu tutaj zostało to potraktowane. A przynajmniej z tego, co pamiętam, w Gridzie jedynce, no to przecież tam był jeszcze ranking, tam był fajny system komunikacji z naszym drugim kierowcą z zespołu, bo zanim żeśmy mieli tego kierowcę zespołowego, tego drugiego, musieliśmy sobie zasłużyć na to i nasz zespół był, radził sobie w pojedynkę. I mogliśmy wybrać barwy naszego zespołu. Jak kupowaliśmy i rozwijaliśmy się w miarę, jak kupowaliśmy kolejny samochód, to te barwy przechodziły dosłownie na każdy samochód, nieważne jaki, nieważne w jakiej klasie. A tutaj to sobie barwy wybieramy wedle uznania na każdy pojazd. Ja bym wolał sobie ten szablon na przykład zachować na każdy pojazd, żeby wiedzieli, że o, teraz na przykład tam zespół Kiełbasy T V sprał ich i oni mieli takie a takie barwy. Tak samo był ranking. Co z tego, że był to ranking A I, ale to przeświadczenie, że na przykład zaczynaliśmy z miejsca czterysta któregoś i doszliśmy na sam szczyt e, pod względem sławy i pod względem e, rentowności, czyli byliśmy jednym z najbogatszych klubów i później na sam fajrant był ten taki finałowy wyścig, pojedynek jeden na jeden, one on one, no, no szło, był klimat po prostu, a tutaj gdzieś wydaje mi się po prostu to się zatarło. No i w ogólnych zawodach odkuliśmy się, wskoczyliśmy na pierwszą pozycję dzięki temu zwycięstwu. Niestety Akito chyba sobie kiepsko poradził, jest, zanotował regres. Natomiast nasz zespół zajął drugie miejsce, tak no ze stratą jednego punktu. Freestyle Racers. Także no nie ma na co narzekać. Wypełniliśmy raczej swoje zadanie, dzięki temu odblokowujemy jakieś kolejne tam grafiki, jakieś kolejne yy, szablony na nasz pojazd, jakiś obrazek dodatkowy do sztandaru, takie pierdoły generalnie. Nic zachwycającego. Bo żeby nie było, żebyście zrozum- źle mnie zrozumieli. Nie twierdzę, że GRID jest złą grą, jest po prostu nudna na dłuższą metę. Warto zagrać, ale nie warto się w to wciągać na dłużej, bo no, no mówię, to jest tak na, na taką przyjemność do zagrania, o, o tak sobie pyknąć. Dla przyjemności. No to to co, to zrobimy sobie jeszcze tylko G T Super.
W tej klasie mamy tylko cztery pojazdy? Nie, pięć, sześć. Strasznie długo się wczytuje to. Nie wiem, czy to jest kwestia sprzętu, czy to jest kwestia po prostu tego, że ta gra została tak zoptymalizowana. Mamy do wyboru różne pojazdy. Nie ma tutaj za bardzo wielu parametrów oddających prowadzenie tego samochodu. Mamy moc i mamy wagę. No i co mi z tego? Ja bym chciał na przykład prowadzenie, prędkość, przys-, przyspieszenie. No i rodzaj napędu mamy, tył napęd. O, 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 super, nie zesrajcie się. Dobra, no i pieniądze, kwotę, za którą musimy... Chociaż nie, bo tutaj Aston Martin jest za darmo. Vantage. To jak to mawiają, darowanemu koń, koniu się, koniowi się w zęby nie patrzy. E, tak więc bierzemy Astona Martina, ścigamy się. Zobaczymy, jak sobie poradzimy na Hawanie Castillo View. Cztery okrążenia. Fajne jest tutaj jeszcze, jak już tak mówimy o wyścigach, to tak wrócę do grafiki, efekty pogodowe, czyli w sensie padający deszcz. No ma tam to jakiś y, delikatny wpływ na to, na nasze prowadzenie, że możemy częściej wpaść w poślizg, jeżeli przesadzimy i damy się ponieść wodzy naszej wyobraźni i odwadze. Szybko zostajemy wtedy sprowadzeni do parteru. I dość ciekawie to wygląda. Nie powiem, jak jechałem w nocy przez Szanghaj w Chinach, kilka okrążeń, to było całkiem nieźle. Całkiem fajnie to wyglądało. Dobra, mogłoby się to już wczytać. Jest, Kiełba Tivinio. Z czternastej pozycji będziemy startować znów.
Pozdrawiam wszystkich. Słyszę wasze dopingowanie i oklaski, ale teraz proszę o brawa dla siedzącej
Okej. Nie będziemy robić kwalifikacji pełnego okrążenia. Dobra, Hawana Unana, Kiełba wchodzi i was bije. Oczywiście poziom trudności również możemy zmienić w opcjach gry. Jeżeli chcecie się pomęczyć, wtedy naprawdę ta gra zmienia się w taki bardziej wymagający tytuł. Yy, sprawdziłem sobie przed odpaleniem tego, yy, w sensie nagrywania. No i dostałem niezłe bęcki. A tak to na potrzeby gameplayu specjalnie obniżyłem ten poziom. Yy, podpaliłem kilka asyst po to, żeby materiał się wam przyjemnie oglądało. No i dobra, i lecimy. I że tyle ludzi przyszło obejrzeć, jak kilka samochodów trzaska się między sobą. Wow, cóż za popularność tak tejże dyscypliny motorowej, sportowej. O, jedzie Nissan trzysta pięćdziesiąt albo trzysta siedemdziesiąt Z.
Lubię ryk yy, yy, silnika Astona Martina. W ogóle Astony miały kiedyś przepiękne brzmienie tych silników, o Jesus. V osiem i niektóre modele miały jeszcze V dziesięć. Przecież to brzmiało jak zwiastowanie końca świata. Oj, zabolało. O, Max Lloyd został moim, moim głównym rywalem.
Ostrożnie, chyba trochę za bardzo przyduszasz.
Do, doskonale wiemy, że jak zbyt często uderzymy w ten sposób, to oprócz kosmetycznego modelu zniszczeń mamy też mechaniczny, czyli e, auto zacznie gorzej pracować, zawieszenie, koło możemy uszkodzić, nawet zgubić. Ale to nie jest ten taki delikatny system zniszczeń jak z Dirta Rally dwa. Zresztą mieliście przyjemność widzieć to w poprzednim materiale na, na tym kanale.
Oto drugie okrążenie.
O, zrymowałem.
Utrzymujesz tempo.
I tam bardzo ostrożnie trzeba było podejść do tematu, bo jeżeli się przesadziło, to, to albo się kończyło to beczką, albo przerwaniem zawodów.
Drugi kierowca jest na czele.
W ogóle nasz kierowca, Akito, możemy mu rozkazać albo bronienie pozycji, albo szarżowania naprzód. Rozkazałem mu aktualnie nie bronienie pozycji, tylko szarży, tak żeby nie odpuszczał. Tak więc y, będę się z nim ścierał najwidoczniej za chwilę. Y, zobaczymy. No ale w sumie już całkiem nieźle mi idzie. Odstawiłem już na boczny tor kompletnie klawiaturę. Jeszcze pamiętam, jak były te momenty, gdzie ja gri-, Grida na przykład, jedynkę i inne gry. Nie grałem na padzie, tylko katowałem się na klawiaturze i to jeszcze na strzałkach, nie? To sa-, sami wiecie, że nie jest to zbyt przyjemne. Tak, teraz na padzie to jest zupełnie, yy, zupełnie inne wrażenia z gry. Natomiast jeszcze nie próbowałem na, na kierownicy. Z pewnością jeszcze lepiej by mi się to prowadziło. Ten samochód. Dobra, teraz trochę z kokpitu. Żeby nie było, że tylko mamy widok z dupy samochodu. Z bagażnika. Ej, po co ja tu cofnąłem? Knefle pomyliłem. Możemy jeszcze ze zderzaka, z maski.
Dobry rytm.
No i ze środka, wiadomo.
Jedź naprzód, zanim skończysz trzecie okrążenie.
Okej, jedziemy. Akito Matsuoka ciągle grubo odchodzi nam. Czy my go dościgniemy? No to jest pytanie. Dobra, to żeby tak jeszcze z innej beczki, yy, dodatkowe informacje na temat kanału. Yy, zainteresowani w temacie i wtajemniczeni będą wiedzieć, o co chodzi. Pojawiła się ostatnio na Kiełbasie T V informacja natomiast te, na temat tego, że ostatni odcinek karty. Tak, owszem, to będzie ostatni odcinek i on zamknie pewną erę w tworzeniu sąsiadów. Natomiast jeż-, czy aby to będzie definitywny koniec, to odpowiem stanowczo, nie wiem, przekonacie się. <laughs> Musiałem. Dobra.
Jeszcze tylko jedno okrążenie. Są tu na pomiarach czasowych. Zobaczymy. No, trochę wolniej nam to zajmuje. Zdecydowanie wolniej w tym sektorze sobie poradziliśmy.
Idealne zakręty.
No i w międzyczasie tutaj komentatorzy powinni um- umilić nam swoją gadką jazdę, tymczasem oni bardziej stają się monotonni. Wiecie, to jest tak jak w FIFA na przykład. Wykonujecie tam setny mecz w karierze i po raz tysięczny słyszycie ten sam komentarz, no do pożygu. Tak w skrócie. No to tutaj jest tak samo. Mają kilka, kilka ciekawych y, dialogów, linii, które wypowiadają, ale tak to bez szału. Są po prostu byleby byli. Oczywiście można zmienić język w grze, także nie ma problemu. No, mój Aston <laughs> dość nieciekawie wygląda. Już taki uszkodzony. Wyprzedziliśmy Aki Akito. Mam nadzieję, że nie obrazi się na mnie pod, po wyścigu. Oj, całkiem gryfny drift mi wyszedł. W sensie fajny. A w ogóle, czy zwróciliście uwagę taki smaczek? Patrick Callahan junior Już słyszałem o Patricku Callahanie. Chyba w Gridzie dwójce był to nasz mentor? No ale dobra. Nie będę się zagłębiał w takie szczegóły. Zainteresowani, jeżeli dociekliwi będą szukać, to znajdą i się dowiedzą. Możecie w komentarzu napisać. Czysty odcinek! Oje, Akito mi siedzi na dupie, a ja ciągle mu odchodzę. I już końcówka emocjonująca, raptem jeszcze jeden zakręt w lewo, dziewięćdziesiąt stopni. Jak kiełba w niego wejdzie, wchodzi driftem naręcznym. Troszeczkę go to spowolniło, ale nie blokuje go do tego, aby zwyciężyć. Szybka szykana. Szerszy zakręt w lewo. Fantastyczny braking drift. Ostatni winkiel i kolory tęczy. Do widzenia. Koniec. sześć minut przyjemnej jazdy. Zwyciężyliśmy. Akito jest na drugim miejscu. Nasz zespół po prostu zmiażdżył konkurencję. czterdzieści trzy punkty. Tak więc to już jest koniec. Nie ma już nic. Ja się z wami będę powoli żegnał. Tylko wejdę do głównego menu. Mam nadzieję, że wam ten materiał się podobał. Że może część zachęciłem do zagrania w ten tytuł. Jak sami widzicie, nie jest on jakiś poważnie kiepski, ale na tle innych współczesnych tytułów typu Gran Turismo, Forza Horizon, czy nawet ten zbliżający się Need for Speed, gra, tytuł nie oferuje zbyt wiele, tak więc trzeba się na to nastawić, że wkradnie się w końcu nam monotonia. No i tym wszystkim, co powiedziałem tutaj, tym materiałem, chciałbym się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałów na naszych, na naszych dwóch kanałach. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia!